Dzień dobry moi drodzy, z tej strony do was Eonowy i witam was w ostatnim odcinku, najprawdopodobniej już ostatnim odcinku z gry Na Kłopoty Pantera. My sobie ostatnio wróciliśmy tutaj do obozu chili wa-wa i widzimy tutaj śmierć, Bożoka, zniszczenie Armagedon i <laughs> nie wiem co tutaj jeszcze. Więc wygląda to naprawdę, naprawdę źle i tragicznie. No i co? No i tutaj próbujemy się dowiedzieć, o co tu chodzi.
Cześć.
Tak, cześć. <laughs> Jaka muzyka. No jakby ktoś...
Chyba będę spadać.
Au. No chyba nie ma już nikt najmniejszych wątpliwości, że te dzieci to nie są nasze dzieci, które poznaliśmy na początku gry, tylko to są roboty. Sztucznie podstawione roboty.
Spróbuj mnie złapać. Berek.
No i powiem, że dość nieudolnie zrobione, bo jak widzicie wszystkie się rozpadają.
Przepraszam, że byłem niegrzeczny. Chodźmy popływać. Chodźmy popływać.
Oj, przepraszam. Woda chyba ci nie służy, chociaż ja bym tego wodą nie nazwał.
Kurczę, tak to jest, jak się idzie pływać tuż po jedzeniu.
No, tak, to dokładnie ten powód. O, coś tutaj się dzieje w środku. A.
Miałeś czekać na właściwy moment.
Dłużej nie mogę udawać, że jest w porządku. Wszystko się sypie.
Nikt się stąd nie ruszy, póki nie zrealizuję moich planów.
Ostrzegam, wszystko powiem Różowej Panterze. Załatwię cię jak małpę.
Małpę.
Dobra, gdzie są prawdziwe dzieci, ty niegodziwy psie?
O.
Nie wiem, o czym mówisz.
Różowa Pantera.
A to co my głupi?
Właśnie, szefuniu, tym razem wsadziłeś nos w nie to, co trzeba.
No.
Musiałem. Szantażował mnie. Groził, że zrobi z dzieci piesburgery.
Pies burgery.
Przysięgam.
Porwałeś dzieci i planowałeś zrobić z chili wa-wa dochodową restaurację McPies Burger? Jak bardzo niskie są twoje pobudki.
Tak bardzo.
<laughs> No przynajmniej jest szczery.
Pójdziesz za to siedzieć.
Ach tak!
Niczego mi nie udowodnisz.
Naprawdę?
Nie masz wystarczających dowodów, żeby mnie oskarżyć.
Musiałem przeoczyć jakiś dowód. Znajdę go nawet jeśli będę musiał przewrócić obóz do góry nogami.
My mamy dowody. No to jedno. No i mamy tutaj te poukrywane. Co tam miało miejsce?
Sekretna skrytka.
No, daj to. No dobra, chyba czas to wyciągnąć. No dobra, to co, próbujemy jeszcze raz? Dobrze, Pantera. Streszczaj się.
To znowu ty? Czego chcesz? Nie masz wystarczających dowodów, żeby mnie oskarżyć.
Musiałem przeoczyć jakiś dowód. Znajdę go nawet jeśli będę musiał przewrócić obóz do góry nogami.
Ale to co jeszcze chcesz? Mam tu coś zabrać? Pójdę tam, bo chyba tylko tyle możemy zrobić w tej chwili.
Lotem bliżej. Zabrakło nam fistaszków. Bez nich nie polecimy, nie ma mowy. Niestety, samolot nie jest zatankowany.
Dobra, no my i tak nigdzie nie lecimy. Przepraszam, <laughs> mój telefon. Mój telefon jest głodny, jakby ktoś pytał. O.
To na pewno przyda się później.
O. To mogę zabrać coś?
Nie mów hop, póki nie przeskoczysz, Pershing. To będzie kolejny dowód.
Aha, o, widzicie. Ej, mamy młotek. Zastanawiam się, na co mam ten młotek. Nie, moja pierwsza myśl to była z tą dziurą. Ale nie, czy ja dobrze myślę. O. Tak.
Jezus, to jest straszne.
Ja cię kręcę, jest gorzej niż myślałem. Muszę to zachować jako dowód.
No to weź. No dobrze. Czy to wszystko? Wszystkie dowody? Chyba tak. No dobra, spróbujemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że mamy wszystkie.
Pójdziesz za to siedzieć.
Ach tak! Niczego mi nie udowodnisz.
Naprawdę?
A, działa.
Znalazłem artykuł o tobie w kwartalniku Prywatny Odrzutowiec. Nie wspomnę już o przedwczesnym wciągnięciu flagi McPies Burger. I o tym, że odkryłem, że dzieci wcale nie są prawdziwymi dziećmi. Zdalnie sterowane roboty? Bardzo sprytne. Do tego jeszcze plany przerobienia Chili Wa-Wa na bardzo lukratywną restaurację McPies Burger.
Lukratywną. Mhm.
Oraz ta karteczka z zapisaną hieroglifami informacją, że prawdziwa Chilion świetnie się bawi, gdziekolwiek jest. A także spreparowana przez ciebie pocztówka dla rodziny Nigela. Pełno tu błędów, a Nigel potrafi świetnie pisać.
Mój plan udał się wspaniale. Zaprogramowałem roboty, żeby nienawidziły obozu Chili Wa-Wa. Teraz BCB zamknie obóz, a ja będę mógł otworzyć restaurację, jak tylko podpiszą dokumenty. Chcesz pies burgera z frytkami?
Nie będzie żadnych frytek i żadnych piesburgerów. Odnajdę prawdziwe dzieci, a ty pójdziesz siedzieć.
A ja bym zjadł. <laughs> Żeby było śmieszniej.
Będę czekać z zapartym tchem.
O!
Dawno niczego takiego nie jadłem, więc w sumie mógłbym.
Brać go!
Ty?
Tam jest! Łapać go!
Muszę się gdzieś schować.
No i co my mamy zrobić?
Wszystko jasne.
I to zadziała?
Jako żyrandol sprawdza się świetnie.
No cóż, <laughs> może być. Nie zastanawia
O nie, zdechła bateria.
skąd ten odkurzacz tu. Jeszcze chwilę temu go nie było. No, obawiam się, że to nie wystarczy. No właśnie. No tu masz przedłużacz. No właśnie. <laughs>
No to teraz się zabawimy.
Okej. <laughs>
Chyba ktoś się tutaj bawi w chowanego. Ene due ami, czuję nohal pod schodami.
No.
Marko?
Pole. Przynajmniej zadbał, żeby gacie zachować. A tamci to gdzie? I znaleźć, tylko ja nie wiem, gdzie ich szukać. Nie, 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 nie. No gdzie oni mogą być? Nie wiem. No gdzie oni są? Gdzie ja mam kliknąć?
Wychodźcie, wychodźcie gdziekolwiek jesteście.
O, dobra. Tutaj jeszcze ci.
Się nie chowa za kominem. Wszyscy są pochowani gdzie indziej. Wpadnij innym razem.
A, tu widzę czwartego.
Ty brudny psie.
Teraz muszę jeszcze znaleźć dzieci.
Dzieci, moi drodzy, to akurat pamiętam, jak ja grałem za dzieciaka. Dzieci są, słuchajcie, ukryte pod jeziorem. No, pod tym bagnem. W tej chwili to jest bagno, ale są tutaj ukryte. Zaraz wam tutaj to pokażę <laughs> i udowodnię. A.
Zły pies więził nas w bańce, lecz już od dziś możemy z przyjaciółmi do domu iść.
Okej. <laughs>
Nie mieliśmy pojęcia, o co był ten cały kram, gdy Chili Wała w jednej chwili z oczu zniknął nam. Na jeziora grząskim dnie nagle znaleźliśmy się.
Bez zabawek, światła, słońca. Mogli trzymać nas bez końca.
Zły pies więził nas w bańce, lecz teraz już
Potrzebuję deskolotką.
Będę biegał wszerz i wzdłuż.
<laughs>
W grupie zawsze przetrwać chwile złe.
Alleluja. <laughs>
Więc może razem? Zmienić świat nam uda się.
Taki pomysł miał, że wykupił naszą ziemię, a naprawię ciało, ale szanse jego spadły aż do zera. Gdy do akcji wkroczył ogień!
Różowa pantera! Zwiedził nas w bańce, bo chciwy był.
Ale teraz wszyscy tańczymy. I krzyczymy z całych sił.
Musimy się już żegnać, choć zabawa jeszcze trwa.
Zadzwońcie! Piszcie do mnie! Teraz znikam! Pa!
Tęskniliśmy za tobą.
O.
Uratowałeś nas. To najfajniejsze kolonie na świecie.
<laughs>
Co się dzieje? To coś strasznego.
O, różowy się wzruszył.
Słyszałem o twoich sukcesach, Pantero. Jestem pod wrażeniem. Oczywiście zostaniesz udekorowany.
No, ja myślę.
Wieść się rozniosła i teraz wszyscy chcą skorzystać z twoich usług.
Serio?
Rozumiem. Więc przydzielił mi już pan kolejne zadanie.
Bardzo niebezpieczne.
Jakżeby inaczej.
<laughs>
Wiąże się z walką wręcz, szpiegostwem i przyrządzaniem filetów rybnych w środy.
Co?
Filetów rybnych w środę?
<clears throat>
Tak, będziesz w przebraniu kucharki.
Kucharki, jaki czepek?
Zamówiłem już dla ciebie siatkę na włosy.
No właśnie widzę.
Bardzo nowoczesną siatkę, służy też jako antena. Tempa Pantera. Zadanie to... Zadanie!
Déjà vu, nie? <laughs> Już to było. No, moi drodzy, no i w ten oto sposób zakończyliśmy naszą przygodę w grze Na Kłopoty Pantera. Mam nadzieję, że seria wam się podobała. Tak, to już jest koniec. <laughs> No, jakaś fajna piosenka na koniec. No. Gra, no, bardzo, bardzo stara, <laughs> nie ukrywajmy, ale pomimo tego, że jest bardzo stara, dość płynnie szła, nie było jakichś większych problemów z samą rozgrywką. Tam był tylko jeden moment, ale to nie wynikający z samej gry, tylko z błędu programu do mapowania dysku, który jest, no, notabene nowocześniejszy niż ta gra, a jednak gra nie miała problemów z Windowsem 10, ten program miał. No ale cóż. <laughs> Dzisiaj już takich programów nie robimy kiedyś. <laughs> Nie no, żartuję. Co ja bym jeszcze chciał powiedzieć? Grało mi się bardzo fajnie, <laughs> śmiesznie. Sporo ciekawych rzeczy mogliśmy się dowiedzieć. No niestety wiecie, to jest <laughs> niedługo 30 lat od czasu wydania tej gry, więc no, duża część tych informacji o świecie, które mogliśmy tutaj, na które się natknęliśmy, mogliśmy spotkać, no już są nieaktualne, jak na przykład liczba ludności Chin, czy choćby kwestia, że Chiny są najludniejszym państwem świata, już nie są. Od tego roku, w którym nagrywam, najludniejszym państwem świata są Indie. Ale w Indiach też byliśmy. Było dość ciekawie, zwłaszcza jak jeździliśmy tym pociągiem w te i z powrotem, w te i z powrotem i po prostu, no, <laughs> było śmieszne. Rozgrywka dość fajna.
Rozgrywka dość fajna, fajna zagadka ogółem. Wiadomo, no to jest wszystko takie dość trochę infantylne, trywialne, no ale wiecie, to jest gra dla dzieci, jakby nie patrzeć, ja jestem stary człowiek, który gra w grę dla dzieci. No <laughs> ale ja to robię właśnie dla was, zresztą nie tylko, no <laughs> dla was nie tylko, dla was, dla siebie też fajnie jest właśnie powrócić sobie do takich gier z lat właśnie młodości i tak dalej, troszeczkę sobie powspominać. No mnie się ogólnie seria bardzo podobała. Dużo humor, mi się bardzo humor tej grze podobał. Tak sprawiała, że humor sprawiał tutaj, że pomimo nawet, że ja jestem już stary, dorosły, to i ta gra sprawiała, <laughs> że nieraz po prostu aż się zaśmiałem głos. Tak, koniec. No i co jeszcze? No, grę oceniam bardzo dobrze, ja bym jej dał ocenę 8 na 10. Myślę, że to będzie ok. Dlaczego 8 na 10? Z dwóch powodów w sumie. Pierwszy, trochę za infantylna w niektórych momentach, nawet jak na grę dla dzieci. A to nie jest jakiś tam wielki minus. A drugi minus to jest za dzieciaka, jak tutaj zaczynaliśmy grę, pamiętam, ten dzisiejszy odcinek i była ta sceneria, ta taka straszna sceneria, gdzie było właśnie to bagno, wszystko czarne, ciemne niebo i tak dalej, i to wszystko ja pamiętam, że się bałem po prostu za dzieciaka tej scenerii, tego momentu i pamiętam tego momentu, nigdy nie lubiłem w grze. Pomimo, że potem wiadomo, wszystko się fajnie, ładnie skończyło, to no. <laughs> I to jest właśnie minus, że ta sceneria zrobiona na sam koniec jest troszeczkę dla mnie za straszna, jak na takie dzieciaczki, no. Gdzie tam, nie wiem, 5-6-letnie. No ale to jest moja ocena, wiadomo. No to co? Mamy tu wielki napis koniec, no to by wypadało chyba zakończyć, więc moi drodzy, ja kończę. Kończę ten odcinek i kończę grę. Jeszcze raz mam nadzieję, że gra wam się podobała. No i co? No chyba wszystko już powiedziałem, co miałem. No to co? Żegnam się. Do zobaczenia już niedługo w kolejnej serii. Na razie nie mam pojęcia z czego, ale myślę, że to wyjdzie w praniu. No to <laughs> jeszcze raz enty się powtarzam. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka, jak i całej serii. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnych seriach, kolejnych odcinkach z serii bieżąco. Zapraszam. Trzymajcie się i na razie. Pa, pa.